W naszym studio Łukasz Korwin, reżyser, scenarzysta, operator, ale też prezes, wiceprezes Stowarzyszenia, członek zarządu Stowarzyszenia Budowy Pomnika Ofiar Katyńskich.
Członek zarządu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I niesłychany pomysł i projekt, żeby upamiętnić i ofiary zbrodni katyńskiej, ludobójstwa katyńskiego, ale też innych ofiar kolejnych represji, poczynając w zasadzie od insurekcji kościuszkowskiej i od rzezi Pragi, poprzez kolejne powstania, potem przez polskie miesiące w P R L-u, ale z tym szczególnym upamiętnieniem polskich oficerów zamordowanych przez komunistów.
Ten projekt, o którym za chwilę powiem, ma on taki wymiar właśnie, chodzi o ducha, chodzi o to, żeby to nie było, nie był kolejny pomnik upamiętniający martyrologię, niesamowitą, straszną martyrologię narodu polskiego, to męczeństwo, bo ja myślę, że młodzież, szczególnie właśnie młode pokolenie, ono, ono już ono jest jakby impregnowane na, na martyrologię. Jak słyszy to słowo, to, to się odwracają. I myślę, że to jest taki naturalny odruch młodych ludzi. Nie, nie chcą myśleć o śmierci, nie chcą myśleć o trupach, nie chcą myśleć o, o strasznej przeszłości. Chcą, są zapatrzeni w przyszłość. Trudno się dziwić. Może króciutko powiem, na czym to polega.
Oczywiście, na czym polega, co to ma być właściwie?
To, to jest tak, że jeśli mówimy, bo to zaczęło się właśnie od tego zbrodni katyńskiej. Nie ma chyba w historii, trudno znaleźć taki przypadek, żeby jeńców, żeby, żeby oficerów, prawda, pojmanych w skali masowej wymordować. I to nie chodziło o to, że oni byli oficerami. Oni byli po prostu elitą narodu polskiego. I my te skutki tych, tego działania Moskwy odczuwamy do dzisiaj i one są bardzo dotkliwe, aczkolwiek nie wszyscy sobie z tego zdają sprawę. I w związku z tym my jesteśmy właśnie zobowiązani do, do myślenia o przyszłości. Chodzi o to, że człowiek, każdy człowiek jest w stanie sobie, niezależnie od swojej woli, uzmysłowić liczbę nie większą niż pięć. Na tym w największym skrócie polega ten, ta, ta idea. Jest też tam kaplica, taka kaplica pojednania, czy miejsce no, sakralne, gdzie, gdzie ten wymiar duchowy właśnie będzie skierowany w przyszłość, że no, każdą tragedię trzeba jakoś sobie z tym dać radę, prawda? Musimy coś z tym sobie zrobić w środku. To nie może cały czas być nieza, niezabliźniona rana i wiemy o tym, że, że te ich szczątki, które tam leżą na tej nieprzyjaznej ziemi, na tej wrogiej ziemi, one są bezczeszczone każdego dnia, każdej nocy, każdej godziny, każdej sekundy. I my nie jesteśmy w stanie, nie mamy takiej armii, żeby ich y, po prostu y, móc sprowadzić z powrotem te ich szczątki i pochować zgodnie z Z naszym obowiązkiem. Tam nie ma cmentarzy wojennych. To, to nie są, to nie są cmentarze wojenne. To, to są cały czas doły śmierci.
Śmierć.
Skala zhańbienia, że tak powiem, i, i takiego metodycznego, takiego naprawdę zupełnie nie do pojęcia jest olbrzymia. Więc dopóki oni tam są, reasumując, to my tworzymy tutaj w Polsce miejsce, w którym oni będą w sposób naoczny, który, że, że będą tam też, też będzie miejsce na jakieś pamiątki rodzinne, na, na taką identyfikację, bo każda z tych figur ma mieć swoje imię i nazwisko, prawda? Czyli, czyli to, to, nie, to nie będą bezimienne figury. Będzie tam też centralne miejsce przeznaczone dla upamiętnienia ofiar tego zamachu w Smoleńsku, który, bo przecież nie byłoby, nie byłoby Smoleńska, gdyby nie było Katynia. To są dwie zbrodnie, które są połączone ze sobą. To jest ciąg przyczynowo-skutkowy, tak? I, i tu, tu nie ma żadnej wątpliwości. Ja w każdym razie nie mam tej wątpliwości. To jest druga, druga sprawa. Będzie tam oczywiście miejsce też na Muzeum Katyńskie. Będzie, będzie, będzie tam miejsce też na, na restaurację, część hotelową, no bo ci, te osoby, które będą przyjeżdżały, no muszą w jakiś sposób być zaopiekowane. I, i również y, bardzo ciekawą koncepcją jest to, że całe, cała ta przestrzeń będzie otoczona z jednej strony drogą krzyżową, a z drugiej strony drogą różańcową. Tu oni będą jakby omadlani przez pielgrzymów, przez tych, którzy, y, którzy tam przybędą na to miejsce. Jest obok y, klasztoru sióstr Norbertanek, które tam są od dwunastego wieku i to jest na ich terenie. One, one ten teren nam jakby zarezerwowały na, na, na budowę pomnika, te hektary.
Ale to rozumiem, teren jest.
Teren, teren jest obiecany.
Koncepcja jest.
Jest koncepcja, jest teren, z tym, że są problemy. No bo to właśnie godzi w, no, w interesy Federacji Rosyjskiej, która przecież w Polsce ma olbrzymią agenturę wpływu. Ma też inne agentury, ale ta agentura wpływu jest najba-, naj, najgroźniejsza, bo ona tworzy taką na przykład narrację, że no spotkaliśmy się z tym wielokrotnie. No a po co nam cmentarz kolejny? A, a po co nam, nam, nam ten pomnik? No już są pomniki, prawda? Są tablice. No tak, jak, tak, po co wydawać?
Po co wydawać pieniądze? To można je zainwestować i, i kupić coś pożytecznego.
Po to, ta, ta, tak, ta megalomania ta polska przecież, no po co to? Tak,
Pożytecznego takiego w prozaicznym sensie słowa, jak a, pierwsza pożyteczna rzecz, chodnik naprawić.
na przykład albo kładkę przerzucić przez Wisłę.
Przez Wisłę.
Koszt budowy tej tej olbrzymiej inwestycji, to jest ta między jedną trzecią a jedną piątą kosztu kładki.
Ja widziałem wizualizację, to wygląda niezwykle poruszająco. Pytanie, czy to zostanie właśnie na poziomie planów, rozmów, wizualizacji, czy jest obecnie w Polsce, także w nastroju polskiego społeczeństwa szansa na zbudowanie pomnika takiego oczywiście bardzo sugestywnego, dużego, także rozmiarowo, pod względem powierzchni, pomnika ofiar Katynia.
Tak, on, on będzie widoczny z kosmosu na pewno. Znaczy, czy jest szansa? I powiem, może to zabrzmi śmiesznie, ale ja czuję, nie wiem, to jest moja intuicja, że, że tak, że tak, że coś się zmienia. Czuję, że w narodzie już się, że tak powiem, przelało, już, już nam się ulało i nowe narracje zaczynają wchodzić i to się, i to się dzieje i to obserwujemy. Tak.
Dobrze, jeżeli ktoś chciałby się w ten ruch włączyć, to liczba donatorów <laughs> pewnie nie jest ograniczona, ale tych, którzy są w stowarzyszeniu, jak znaleźć projekt, jak zobaczyć, bo to fajnie posłuchać w radio o wizualizacji, ale jeszcze fajniej, przepraszam za taki kolokwialny język, jeszcze lepiej ją zobaczyć.
Tak.
Gdzie zobaczyć, jak?
Zapraszam, zapraszam wszystkich, wszystkich słuchaczy w w w kropka pomnik ofiar Katynia, pisane razem, kropka p l. Tam są właśnie te wizualizacje, nie trudno je znaleźć. Są tam bardzo ciekawe dokumenty. Jest tam też miejsce, gdzie możecie wesprzeć i powinniście wesprzeć, bo to jest, to jest państwa obowiązek. Tak? My ze swojej strony robimy to, co możemy zrobić, ale jeśli państwo tego nie wesprzecie swoimi pieniędzmi, no to, to po prostu nic z tego nie będzie. Taka jest prawda. Nie liczymy na żadne wsparcie żadnej instytucji rządowej, państwowej, samorządowej. Możemy liczyć tylko na Polaków, tylko na, na was i, i podawajcie sobie te informacje z ust do ust, z konta do konta, bankowego konta i, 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 wtedy, i wtedy my to zbudujemy. Ja sobie tak policzyłem, że kurczę, gdyby co dziesiąty Polak, co dziesiąty Polak dał dziesięć złotych, to my mamy nie jeden taki pomnik.
A znacznie więcej. Podejrzewam, bo to masa robi taką sumę.
Tak.
Tu potrzeba znacznie mniej. Myślę, że wystarczyłoby po pięćdziesiąt groszy, a, a i tak wystarczyłoby z nadatkiem na godny pomnik oficerów polskich zamordowanych w Katyniu i w innych miejscach przez Armię Czerwoną.
I zdajmy sobie sprawę z tego, że ja to mogę mówić tutaj w kawałku wolnej Polski w Radio Wnet.
Jeśli nie ma wolnych mediów, to nie ma, to ja nie miałem szansy w ogóle powiedzieć tego, tak?
Pomnik katyński kropka p l. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tam kierujemy. Łukasz Korwin, członek zarządu Stowarzyszenia Budowy Pomnik Fundo.
Fundacji Budowy Pomnika Ofiar Katynia, tak.
Tak jest, a przy okazji reżyser również. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu.
Bardzo dziękuję za umożliwienie mi spotkania z Państwem.